Missing someone, missing someone. Love with all your
Hejo moje naleśniczki, z tej strony Pancake i witam Was w kolejnym odcinku na moim kanale. A w tym odcinku organizuję konkurs. Tak, to nie jest żaden clickbait, ani nic tym podobnego, to nie jest żadne oszustwo, nie kłamię, tak, organizuję konkurs. I to świąteczny, tak, bo za niedługo święta, więc organizuję świąteczny konkurs. Więc no, najpierw Wam powiem, na czym będzie polegał ten konkurs, jakie będą nagrody, kiedy oddać, gdzie oddać i tak dalej, i tak dalej. Ok, więc na początku Wam powiem, na czym będzie polegał ten konkurs. Konkurs będzie polegał na tym, że będzie trzeba narysować moją maskotkę kanału w wersji świątecznej. I możecie na kartce, w aplikacji do narysowania, gdzie tylko chcecie. Może być, że Spaniel ma jakiś strój świąteczny albo coś robi związane ze świętami. To już jest wasza wyobraźnia. Ważne, żeby była moja maskotka kanału i coś związane ze świętami Bożego Narodzenia. Inne pet shopy w tle też mogą być, owszem, ale ważne, żeby znajdowała się moja maskotka kanału. Teraz pewnie jesteście ciekawi, jakie będą nagrody. Otóż będzie tylko pierwsze miejsce, a za pierwsze miejsce będzie paczka niespodzianka. Czyli nie będę Wam zdradzać, co się znajdzie w tej paczce. Sami się dowiecie dopiero, jak ktoś wygra ten konkurs. Ale podpowiem jedynie rzecz, że mogą się znajdować rzeczy związane ze świętami. Teraz Wam powiem, do kiedy oddać pracę. Pracę oddajemy od dzisiaj, czyli od wtedy, kiedy dodałam ten film, do 16 grudnia 2023 oczywiście, do godziny 23:59, czyli jeszcze 16 grudnia możecie oddawać, a 17 grudnia będą wyniki tego konkursu. Mam nadzieję, że czas wystarczy, i bo to będzie taka paczka jako prezent świąteczny, także no. I mam nadzieję, że zrozumiecie i że dużo osób się zapisze. A teraz gdzie oddać pracę? Pracę możecie oddać na YouTubie z hashtagiem SKPL23, czyli świąteczny konkurs Pancake LPS 23. Lub możecie oddać prywatnie na Instagramie, zaraz się wyświetli moja nazwa Instagrama. Lub też możecie oddać na Discordzie, moja nazwa też się wyświetli.
I mam nadzieję, że dużo osób się zapisze. Nie wiem, czy już to powiedziałam, czy nie, ale i tak mam nadzieję, że dużo osób się zapisze. Ok, jeżeli macie do mnie jakieś pytanka, to możecie śmiało napisać w komentarzach albo do mnie prywatnie na Instagramie bądź na Discordzie. No dobra, więc życzę Wam miłej zabawy i też Wam życzę powodzenia. Pa, pa!